Apokalipsa dzień po dniu. Studnia bez dna. I zobaczyłem anioła zstępującego z nieba, mającego klucz do otchłani i wielki łańcuch w ręce. Apokalipsa, rozdział dwudziesty, wiersz pierwszy. Głębokość jaskini Wierowkina, położonej na wschód od Morza Czarnego, wynosi prawie dwa tysiące dwieście dwanaście metrów. Jest to najgłębsza znana jaskinia na Ziemi. Po raz pierwszy została odkryta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, ale dotarcie do najniższego punktu zajęło pięćdziesiąt lat i trzydzieści wypraw. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku jej dno zostało osiągnięte przez grupę speleologów z Moskwy. Niektórzy uważają jednak, że to nie wszystko, co można tam odkryć. Czy jaskinia Wierowkina lub jakaś inna nieznana gigantyczna jaskinia na Ziemi jest bezdenną otchłanią, o której mówi dzisiejszy werset? Po pierwsze, wiemy, że anioł zstępuje z nieba. Ma on klucz do otchłani i wielki łańcuch w ręce. Symbolizuje to władzę, jaką Bóg sprawuje nad diabłem po wydarzeniach związanych z przyjściem Chrystusa, opisanych pod koniec poprzedniego rozdziału. Słowo oznaczające otchłań w oryginalnym języku greckim brzmi abyssos lub w dokładniejszej wymowie awissos. To samo słowo jest użyte w Księdze Rodzaju w greckim Starym Testamencie, a więc w Septuagincie, w związku ze stworzeniem ziemi, ale tam zostało przetłumaczone jako głębia, a ziemia była bezkształtna i pusta i ciemność była nad głębią. Rodzaju jeden dwa. Wyrażenia głębia, bezdenna otchłań i otchłań odnoszą się tutaj do tej samej rzeczy. Ziemi w jej ciemnej, chaotycznej formie, zanim Bóg ją uporządkował. Prorok Jeremiasz, opisując stan ziemi podczas tysiąclecia, użył praktycznie tych samych terminów, które pojawiają się w Księdze Rodzaju jeden dwa. Bezkształtna i pusta, bez światła, bez człowieka i ciemna. Jeremiasz cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem. Spustoszona, ogarnięta ciemnością ziemia, na której nie ma żywych ludzi, nazywana jest więc bezdenną studnią lub otchłanią, zarówno przed stworzeniem, jak i w czasie milenium. Również prorok Izajasz mówi o szatanie i jego aniołach podczas tysiąca lat jako o uwięzionych w lochu i zamkniętych w więzieniu. Izajasz dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa. Zaś wielki łańcuch symbolizuje ograniczenia, jakie Bóg nakłada w tym czasie na diabelską działalność. Nie jest to dosłowny łańcuch. Chodzi tutaj o trudności, które uniemożliwią szatanowi zwodzenie narodów, aż tysiąc lat się dopełni. Apokalipsa dwadzieścia trzy. Cóż to będzie za niezwykły spokój. Pomódlmy się wspólnie.
Drogi Panie, dziękuję Ci za to, że pewnego dnia położysz kres zwodzicielowi sprowadzającemu ludzi na manowce. Do dalszego studiowania Księga Izajasza, rozdział ósmy, wiersz jedenasty. Księga Zachariasza, rozdział pierwszy, wiersze drugi i trzeci. Apokalipsa, rozdział dziewiąty, wiersz pierwszy.